Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Kiedy umierał Fryderyk Chopin, do swojego przyjaciela, kapłana powiedział: bez ciebie, mój drogi, byłbym zdechł jak świnia. Fryderyk Chopin od dzieciństwa przyjaźnił się z Edwardem Jełowieckim. Edward został rozstrzelany rok przed śmiercią Chopina w Wiedniu. Chopin bardzo to przeżył. Chopin pochodził z, z bardzo wierzącej rodziny i głęboką wiarę wyniósł z domu. Już w wieku dwudziestu lat opuścił naszą ojczyznę i nigdy do niej nie wrócił. Kolejne dziewiętnaście lat żył we Francji. Wielki świat, salony, koncerty. To wszystko sprawiło, że jego wiara stygła i stał się niewierzący. Miał też kiepskie zdrowie i nawet to go jakoś nie mobilizowało. Brat jego przyjaciela, ksiądz Aleksander Jełowiecki, wiele razy zachęcał Chopina, żeby się wyspowiadał, żeby był gotowy na śmierć. A Chopin wzbraniał się. Mówił, że nie rozumie tego i nie wierzy i nie będzie przyjmował spowiedzi. Powiedział, że jako przyjacielowi to może mu się zwierzyć. Może mu o wszystkim powiedzieć, o całym swoim życiu, ale nie chce spowiedzi sakramentalnej. Wiedział, że z bólem jego matka przyjmie wiadomość, że syn umarł bez wiary i bez sakramentów, ale postanowił tak pozostać. Wieczorem dwunastego października tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku osobisty lekarz kompozytora powiedział księdzu Aleksandrowi, że Chopin pewnie nie dożyje następnego dnia. Gdy ksiądz przyszedł do niego, a Chopin mu tylko tyle powiedział: kocham cię bardzo, ale nic nie mów, idź spać. Ksiądz poszedł do siebie i całą noc spędził na modlitwie, prosząc Boga o łaskę zbawienia przyjaciela. Następnego dnia rano odprawił mszę świętą za swojego nieżyjącego brata, bo był dzień jego imienin, i poszedł do Chopina. Chopin jeszcze żył. Właśnie jadł śniadanie.
I ksiądz Jałowiecki jakby nigdy nic mówi: dziś są imieniny mojego brata, którego tak bardzo kochałeś. I mówi, chciałbym, żebyś w tym dniu dał mi podarunek. Chopin powiedział, wszystko co chcesz, to ci dam. A ksiądz powiedział, daj mi swoją duszę. Chopin zrozumiał, o co idzie i zgodził się. Na początku wyznał, że wierzy. Wierzy tak, jak nauczyła go jego matka. A później rozpoczęła się długa spowiedź, która zupełnie zmieniła Chopina. Później Chopin mówił: kocham Boga i ludzi. Nie płaczcie, przyjaciele moi, jam szczęśliwy. Do widzenia w niebie. A do lekarzy wzdychał: puśćcie mnie, niech umrę, już mi Bóg przebaczył, już mnie woła do siebie. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Święty Marek użył terminu metanoja, który tłumaczymy nawrócenie, ale znaczy to zmiana myślenia, zmiana mentalności, zmiana rozumienia samego siebie. Że zaczynam jakoś wątpić w swoją rację. To trzeba tak jak alkoholik przyznać, że ja mogę nie mieć racji, ja się mogę mylić. Mogę się mylić w całym moim myśleniu. I, i chcę to zmienić. Chcę zmienić kierunek swojego życia. Chcę się jakoś inaczej ukierunkować. I to jest nawrócenie. Bo jak zmienię myślenie, to zmienię moje życie. I w tej metanoi, w tym nawróceniu, przemianie bardzo pomocna jest spowiedź. Nie kto inny, ale sam Pan Jezus ustanowił sakrament spowiedzi. Powiedział do apostołów: komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a komu zatrzymacie, są zatrzymane. Tylko Bóg może nam odpuszczać grzechy. Ale Jezus podzielił się władzą odpuszczania grzechów z apostołami i ich następcami. W konfesjonale to Jezus nam odpuszcza grzechy, ale posługując się księdzem.
Nie ma innej możliwości, innego sposobu. Możemy zapytać, ale po co się spowiadać, skoro i tak będę grzeszył? I znowu kolejna spowiedź i to nie ma sensu. A po co pierzemy skarpetki? Po co myjemy ręce, skoro za chwilę znowu trzeba będzie je myć? Po co się w ogóle myjemy? Po to, żeby nie śmierdzieć. Tak samo po to się spowiadamy, żeby nasza dusza nie śmierdziała, żeby nie była w stanie takiego rozkładu, gnicia, że tam nie ma życia duchowego, życia Bożego, tylko, tylko grzechy, śmierć. I ważne jest też, żebyśmy grzechów ciężkich nie nosili w sobie, to takie trochę kamikadze. Abyśmy się dowiedzieli, że mamy raka, to najszybciej szukamy dobrego lekarza. A nieraz grzech nosimy, mówimy, a na święta pójdę, poczekam kilka miesięcy. Grzech ciężki jest gorszy niż rak. Bo jak umrę z grzechem ciężkim, idę do piekła. I tam nie skończy się nigdy cierpienie. Przecież jak obrażę swoją mamę, to nie mówię sobie, to jak będą imieniny, to się z nią pogodzę, albo na urodziny pojadę, tylko dlatego, że ją kocham, to chcę ją jak najszybciej przeprosić i wrócić do dobrej relacji. Tak samo z Panem Bogiem. Nie czekajmy na święta. I powinniśmy się spowiadać tak często, jak jest to potrzebne. Sam staram się spowiadać co dwa tygodnie. Tak nas nauczyli w seminarium. I widzę, że to jest bardzo przydatne, żeby wytrwać w jakimś takim pionie moralnym, duchowym. Wobec tego to nam się wszystko rozłazi. Myślę, że dobrym rytmem jest spowiadać się raz w miesiącu, raz na dwa miesiące, ale żeby nie było większych odstępów, bo wtedy trudno mówić o jakimś życiu wewnętrznym, duchowym. No i żeby do spowiedzi się odpowiednio przygotować, nie tak z marszu, że wchodzę, widzę, jest ksiądz, dobrze, idę do spowiedzi. Ale tę spowiedź potraktować tak bardzo poważnie, z wielką wiarą, że ja staję przed Panem Jezusem. To Jezus jest w konfesjonale i zasłania się księdzem. Albo potraktować spowiedź tak, aby to była moja ostatnia spowiedź. Nie wiadomo, która będzie ostatnia, czy będzie dane mi się jeszcze raz wyspowiadać. Dlatego tę przeżywam tak z wielką wiarą. Wszyscy od pierwszej swojej spowiedzi znamy pięć warunków dobrej spowiedzi. I każdy z nich musi być zachowany, żeby spowiedź była naprawdę dobra.
Pierwszym z nich jest rachunek sumienia, czy taka refleksja nad samym sobą. Jak wygląda moje życie, jakim ja jestem człowiekiem, do czego ja dążę. Ale nie chodzi tylko o wychwytywanie grzechów, ale zobaczyć też, co jest dobre, co mi się udało, jakie mam sukcesy, co poprawiłem od ostatniej spowiedzi. I ile było życzliwości, ile miłości, ile dobra. Ale szybko zobaczymy, że nie wszystko było takie piękne, że tu uczyniłem jakieś zło, tu zraniłem jakiegoś człowieka, tutaj obraziłem Pana Boga, tu był taki grzech, tu taki. Ale przede wszystkim trzeba sobie postawić pytanie o miłość, bo najważniejsze przykazanie to przykazanie miłości. Będziesz miłował Boga całym sercem, ze wszystkich sił. Będziesz miłował bliźniego. Bo jak idziemy do spowiedzi, to idziemy, żeby powiedzieć Panu Bogu przepraszam. I nieraz jest tak, że idziemy i mówimy: Panie Boże, Panie Jezu, ja Ciebie przepraszam, bo byłem niedobry dla moich domowników, źle potraktowałem sąsiada. A trzeba najpierw powiedzieć: Panie Jezu, ja Ciebie przepraszam, że ja Ciebie tak mało kocham, że moja miłość do Ciebie jest taka mała, taka słaba, że nieraz moja modlitwa jest bez serca, bez ducha, że nieraz o Tobie zapominam, źle Ciebie traktuję. Nie słucham Ciebie, nie liczę się z Tobą, nie jesteś dla mnie najważniejszy. I to mnie najbardziej boli. I za to Ciebie najbardziej chcę przeprosić. Ale dalej też przepraszam za to, że tak mało kocham moich bliźnich i nieraz ich krzywdzę, nieraz egoizm i pycha we mnie wygrywa. Drugi ważny warunek to żal za grzechy, czyli ból duszy. Jest mi przykro, że Bóg, który jest taki dobry, kocha mnie, wszystko mi daje, a ja tak się zachowałem, zdradziłem Go, byłem mu nieposłuszny, zawiodłem, byłem nie w porządku. Po prostu jest mi zwyczajnie głupio. Kolejny warunek to mocne postanowienie poprawy. I myślę, że ten warunek jest bardzo często zaniedbywany. Trzeba mieć jakiś plan. Co ja zrobię, żeby już te grzechy się nie powtórzyły? Wiadomo, dalej będziemy grzeszyć i, i jak w kolejny pewnie wrócimy znowu w te same grzechy. Ale Ale co ja zrobię? Nie wiem, co mi z tego wyjdzie, ale, ale mam takie pragnienie i jakiś plan. Bo widzę, zauważam, w jakich okolicznościach dochodzi do grzechu. Następnym razem, jak będę na tej drodze, to mi się zapali czerwona lampka. Jak będę dalej szedł tą drogą, to skończy się grzechem, bo zawsze tak było. Dlatego czas zmienić kierunek, bo znów będzie ten sam grzech. Kolejny ważny warunek to szczera spowiedź, czyli uczciwość. Rzetelnie nazywam i wyznaję wszystkie przypomniane grzechy. Nie kręcę, nie kombinuję, nie zatajam, nie kłamię. Można oszukać księdza, ale Boga? Szczerze wszystko wyznaję i czuję się bezpiecznie, bo księdza obowiązuje tajemnica spowiedzi. Ksiądz nigdy nikomu nie może powiedzieć tych grzechów, nawet samemu, który się spowiadał. Po spowiedzi już jest zamknięta sprawa. Więc właśnie wyznawać to wszystko, co, co nam ciąży na duszy. Nie żeby tak było, że mówię na przykład ukradłem sznurek, ale zapomniałem powiedzieć, że na końcu tego sznurka była krowa. Piąty warunek to zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. Odmawiam pokutę, dążę do poprawy, staram się być lepszym, bardziej kochać Boga, lepszym dla ludzi, naprawić wyrządzoną krzywdę, zrekompensować to zło, uczynić jakieś dobro. Przed śmiercią Chopin powiedział jeszcze coś zadziwiającego. Bóg się nie pomylił, On mnie oczyszcza. Jakże Bóg jest dobry, że mnie na tym świecie karze. Jeszcze raz powtórzył najsłodsze imiona Jezus, Maryja, Józef i przycisnąwszy krzyż do ust, ostatnim tchnieniem wyszeptał: Jestem u źródła szczęścia. I skonał. Tak umarł Chopin. Jestem u źródła szczęścia. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.